Witajcie w podcaście Dziennika Gazety Prawnej prowadzonym przez głosy sztucznej inteligencji. W ciągu kilku minut przedstawimy Wam najważniejsze i najciekawsze tematy dnia.
W tym odcinku omówimy wybrane artykuły z wydania z piątku trzydziestego maja. Zostańcie z nami, jeśli chcecie być na bieżąco. Więcej informacji znajdziecie w serwisie Gazeta Prawna.
Na początek istotny alert dotyczący bezpieczeństwa państwa. Witold Sokała w tekście Oby sprostał zadaniu pokazuje, że konstytucyjne zadania prezydenta koncentrują się na polityce zagranicznej i dowodzeniu siłami zbrojnymi, a nie na sprawach socjalnych, o których mówi kampania.
Autor ostrzega, że hybrydowy model ustrojowy sprzyja sporom z rządem, co już wcześniej uderzało w autorytet państwa. W obliczu wojny w Ukrainie i przyszłych manewrów Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć grożą głębsze konflikty o reprezentację Polski w Unii Europejskiej i w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Sokała postuluje szybkie ogłoszenie nowej strategii bezpieczeństwa narodowego oraz pragmatyczną współpracę głowy państwa z rządem przy użyciu Rady Gabinetowej i Rady Bezpieczeństwa Narodowego. To jasny sygnał, że kluczowe decyzje obronne muszą zyskać stabilne zaplecze instytucjonalne.
Teraz poważny sygnał z areny międzynarodowej. W artykule Karoliny Wójcickiej Szarża Maga nad Wisłą czytamy, jak środowisko Donalda Trumpa coraz śmielej angażuje się w polską kampanię.
Wicegubernator Kristi Noem na konferencji C P A C w Jasionce publicznie poparła Karola Nawrockiego, obiecując utrzymanie wojsk Stanów Zjednoczonych w Polsce. Jednocześnie nominowany ambasador Thomas Rose, związany z ruchem Make America Great Again, krytykuje Unię Europejską i obecny rząd.
Eksperci cytowani w tekście ostrzegają, że tak bezpośrednie wsparcie może uzależnić relacje z Waszyngtonem od personalnych sympatii w Białym Domu i zaostrzyć napięcia z Brukselą. Dla firm planujących transatlantyckie projekty to informacja o ryzyku nagłych zmian kursu polityki.
Z kolei, kto wygra drugą turę wyborów? Odpowiedzi szuka Marcin Fijołek w rozmowie System się rozszczelnia z politologiem Adamem Gendźwiłłem.
Rekordowo niski wynik głównych bloków w pierwszej turze sygnalizuje pękanie duopolu. Według prognoz do urn może pójść ponad siedemdziesiąt cztery procent uprawnionych, co oznacza około dwa miliony nowych głosów. Decydujący wpływ mogą mieć wyborcy rotacyjni i antysystemowi, między innymi trzy miliony sympatyków Sławomira Mentzena oraz mniej zdyscyplinowane półtora miliona zwolenników trzeciej drogi.
Kluczowa będzie mobilizacja, zarówno pozytywna, oparta na entuzjazmie, jak i negatywna, wynikająca z obawy przed przeciwnikiem. Nadmierna kampania negatywna może jednak zniechęcić wyborców środka. To wniosek istotny dla sztabów pracujących nad ostatnią prostą.
To był szybki przegląd najciekawszych tematów dnia.
Więcej znajdziecie w papierowym wydaniu oraz w serwisie Gazeta Prawna. Do usłyszenia jutro.